Przez ostatnie pięć dni cały czas padało i już myślałem, że wakacje zakończyły się o dwa tygodnie za wcześnie. Na szczęście już się rozpogodziło i dzisiaj mamy, wow, dwadzieścia dziewięć stopni, a ma być trzydzieści dwa, więc to jest idealny czas, aby przetestować po raz ostatni w te wakacje wakacyjne lifehacki. Więc moi kochani, zostawcie łapeczkę w górę, jak nie możecie się doczekać już wakacji dwa tysiące dwudziestego piątego, bo ja już się nie mogę doczekać. Bardzo ubolewam nad tym, że został tylko nam tydzień wakacji. Pieski też z pewnością nie będą zadowolone, bo przyjdzie zima i będą całymi dniami brudne po spacerkach, co nie? Więc moi kochani, subskrybujcie kanał, bo już niedługo to, co widzieliście przez ostatnie trzy lata na tym kanale, odejdzie w zapomnienie, a więcej wam nie powiem. Na TikToku widziałem fajnie przygotowany deser z mrożonego arbuza, tarkowanego na tarce z dodatkiem syropu klonowego. Oho.
Ciekawe połączenie.
Mega ciekawe, jestem ciekawy, jak to smakuje. Arbuz, jak coś, to się mroził, widzowie, <laughs> trzy dni.
Chyba trzy lata.
<laughs> Trzy dni. Ja muszę chyba odtajać trochę. Czekaj. Okej, idzie. Udało się urwać. Ciekawe,
Jest taka temperatura, że szybko odtaja.
czy uda się ugryźć.
O!
A, bardzo dobre. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł gryźć coś takiego zębami. Nie, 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 nie psujmy zębów. E, zepsujmy za to tarkę. Całkiem spoko się tarkuje, zobaczcie. W łatwy sposób, bez używania siły, tarkuje się na fajne kawałeczki. Dobra, starkowałem prawie dwa kawałki i zobaczcie, wiórki arbuzowe!
<laughs>
Ale fajne, wow!
Dobra, zalewaj to syropem, bo zaraz się roztopi.
No, tutaj faktycznie z tym deserem nie ma co się szczypać. Dolewamy teraz syropu klonowego z góry. Nie za dużo, tyle starczy. No to panie przodem.
<laughs> Testujemy. Wygląda tak.
A smakuje tak. No, no.
<laughs> Ale słodkie!
No bo ty to źle zrobiłaś, zobacz, to trzeba może trochę wymieszać.
Ale dobra, jak takie lody, ale mocno słodzone. Chyba wolałabym samego tarkowanego arbuza.
Mmm. Mhm. Ten arbuz jest po prostu już tak super słodki, że ten syrop klonowy to już jest przesada, ale deser zarąbiste smoothie. Można to nazwać smoothie?
Właśnie, to najlepiej wlać do takiego wysokiego kubka i przez słomkę pić.
O! I to jest pomysł. Albo po prostu gryźć, jak macie zęby ze stali. O, to poszło miękko.
O, bo już trochę odtajał.
Lifehack dziesięć na dziesięć.
Arbuzowe lody.
Zanim przetestujemy drugi lifehack, no to moja kochana, musisz dać mi rewanż w Match Masters, bo ostatnio dołożyłaś mi dwukrotnie na odcinku, a dzisiaj przyszedł czas zemsty, tak?
Nie ma problemu, możesz dostać po raz trzeci.
No to się za chwileczkę wszystko okaże. A wy, moi kochani, jeżeli jeszcze nie graliście w grę Match Masters, możecie ją pobrać z linku w opisie albo skanując kod Q R, który wyświetla się właśnie w tym momencie na ekranie.
Match Masters jest to mobilna gra logiczna, w której musicie dopasowywać ze sobą różne kolory oraz kształty.
A co ciekawsze, tryby gry zmieniają się codziennie, więc gra jest naprawdę urozmaicona. Dodatkowo w grze jest dostępnych mnóstwo boosterów, od zwykłych po specjalne i legendarne.
I w tej grze możecie rywalizować zarówno ze znajomymi, jak i z ludźmi z całego świata na żywo.
Albo ze swoją drugą połówką. Na przykład, kto robi dzisiaj obiad?
O!
To jest myśl.
Po co się odzywałem? Zapraszam znajomego, czyli dżejdżejkę i gramy mecz towarzyski. Wybieram nową kartę, czyli magiczną miotłę. Kodzik to trzy dwa pięć trzy dziewięć.
W takim razie ja wybieram swoją ulubioną, czyli małpeczkę.
O, świetnie. Kto pierwszy? Kto pierwszy? Runda pierwsza.
Na pewno ja. <laughs> Haha, wiedziałam!
Aj, ustawka, widzowie.
I od razu ekstra move!
Aha.
I aktywacja. I po tobie! Nie masz szans.
Justyna, spokojnie, spokojnie, zaraz skoczę ziemniaki obierać.
Możesz się pakować.
Daj mi chwilę, tak?
Możesz już kończyć odcinek.
<laughs> Nie ma opcji.
<laughs>
Będziemy walczyli, aż wygram.
Pana to, co się dzieje.
No.
Kurczę.
<laughs> Nie było na co spojrzeć, widzowie.
Nie no, zrobiłam nie to, co trzeba.
Patrz, to teraz patrz na to. Niebieskie klonujemy. Cyk, cyk, extra move, pyk. Aktywacja i zamiatamy, widzowie. Zamiatamy ostro.
O nie.
Jazda, jazda. Let's go. Magiczna miotła zamiata fioletowe. Ha! Extra move, pyk.
Wyprzedzisz mnie w punktach? Tu są tylko dwie rundy!
Teraz piorun. I na końcu magiczna miotła zamiata żółte. I jeszcze aktywacja kliknę czy nie?
Dobra, już się uspokój.
Aktywacja! Tak, zdążyłem jeszcze zamieść. Let's go. Let's go. Extra move.
Koniec, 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 nie ekstra move.
Graj, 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 graj.
Dobra, już się uspokój.
sto czterdzieści dwa pięćdziesiąt dziewięć. Jest szansa to wygrać.
Świetnie.
Jest szansa.
Ja to teraz muszę dobrze rozegrać, więc od razu aktywacja.
Monkey? Dobra, dobra.
Okej, zmiotło cię z planszy. Teraz użyję magicznej różdżki, żeby dodać trochę niebieskich gwiazd. Aha, okej.
Nie wyszło? <laughs>
<laughs> Nie wyszło. Um...
Brzmi jak przepis na wygraną, Justyna, nie?
Cicho bądź, rozpraszasz mnie!
Czas leci.
I jeszcze ulti wleci szybko, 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 szybko. Tak, aktywacja.
Niedobrze, bo jest sto pięćdziesiąt osiem, sto czterdzieści dwa, przegrywam.
O nie! Ale ty masz jeszcze jedną rundę.
Wiem. I uwaga!
Jeszcze raz aktywacja, jeszcze raz aktywacja!
dwieście czterdzieści sześć?
<laughs> Jak to się dzieje?
Nie! Cała tablica zeszła na koniec?
Okej, teraz żółte. Kurde, cztery sekundy mi zostały.
Dobra, ja chyba, widzowie, mogę już iść wąchać kwiatki z joystickiem na łąkę, nie? <laughs> Dobra, zamiatamy, zamiatamy jeszcze, poczekajcie, jeszcze jest szansa tutaj pozamiatać troszeczkę.
Nie no, masz szansę. No właśnie, masz szansę mnie przegonić.
Okej, magiczna miotła niech zamiata niebieskie, bo teraz dostaniemy znowu kolejne ulti.
Ale czy ty mnie dogonisz do trzystu aż?
Na razie póki co pioruny się sypią. Kolejna miotła, jazda!
Dwie rundy to za mało. <laughs> Chcę rewanżu.
Niebieskie? Extra move, let's go, let's go, let's go! Kolejny, patrz, master, masterful, kolejne zamiatanko, dwieście dziewięćdziesiąt, go, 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 go!
Dobra, to jest już po mnie.
Go!
Nie, stop, koniec!
Go! Extra move!
Jednym punktem!
Extra move! Let's go! Let's go! Jest jazda, kolejny ult! Dobra, widzowie, ta miotła pozamiatała, nie? Pozamiatała i to pięknie dzisiaj.
Patrz, jeszcze ekstra. Do tego jeszcze szumte.
Dobra, już się nie popisuj.
<clears throat> Dzisiaj karta mi żre, nie? Dobra, jeszcze cyk, piorunem na koniec. I mamy to! czterysta dwadzieścia osiem, trzysta dwadzieścia trzy.
Będę płakać.
Nie zaczynaj nawet. Nawet nie zaczynaj. <laughs>
Jesteś mi winien rewanż, ja ci dałam.
Zobaczymy! Pożyjemy, zobaczymy. Podczas wakacji często chodzimy spragnieni, a nieraz w domu nie ma niczego chłodnego do picia. Dlatego pokażę Ci teraz, moja droga, szybki, łatwy lifehack, jak ostudzić, nawet bym powiedział mocno ochłodzić swój napój. Potrzebujemy butelkę z wodą. Połowę butelki wody musimy odlać sobie do szklaneczki. Na przykład możemy sobie ją wypić. I potrzebna najlepiej nam jest butelka kwadratowa, która nie będzie się turlała, ale zawsze możecie okrągłą butelkę czymś sklinować. No i teraz w takiej pozycji wkładamy butelkę do zamrażarki. I zobaczcie, co nam z tego wyjdzie.
One eternity later.
Po kilku godzinach wyciągamy taką zamrożoną buteleczkę do połowy wypełnioną wodą. Na dole mamy lód, ale tutaj jeszcze jest przestrzeń, do której możemy dolać swojego ulubionego na przykład soku. W moim przypadku będzie to sok mango. No to teraz pytanie, jaki jest twój ulubiony sok? No.
Sok pomarańczowy, ale mango też może być.
Dobra, to jest mango pomarańcza. Fajnie strzela, co?
Zastanawiałam się, czy zostanie to miejsce na korek właśnie i idealnie jest.
Idealnie zostało, pomimo tego, że zobacz, jaki korek jest malutki w tej butelce akurat, taki mega płaski.
No. Jak to fajnie wygląda.
Pół na pół woda z sokiem. Ty pierwsza testujesz i powiedz, czy faktycznie chłodny sok stał w kuchni, na blacie, czyli miał temperaturę pokojową.
Dobra.
I uwaga. <laughs> Ciężko się pije?
Mhm. Troszkę jest za mały korek.
Chłodne czy nie? Zostało w pokoju.
Trochę tak.
Trochę tak? <laughs> Faktycznie ten lód dotyka ust <laughs> i przymarzają. No myślę, że tak z dwa trzy stopnie może spadło, ale jakbyśmy tam ten sok tak trochę podtrzymali dłużej, no to on, on momentalnie nam się schłodzi.
Tak, tak, tak. Wtedy na pewno by się schłodziło dobrze.
Jak oceniasz taki lifehack?
siedem na dziesięć, bo długo to troszkę trwa.
No dokładnie, ale coś takiego fajnie by się przydało, jakbyśmy wiedzieli, że na przykład jutro gdzieś idziemy w jakąś podróż, a ma mocno grzać i wtedy wsadzić w to, w tą taką lodóweczkę termiczną, nie?
Tak, tak, ale i dobrze wygląda. Super wygląda.
No, wygląd dziesięć na dziesięć, smak dwadzieścia na dziesięć, a teraz lecimy dalej.
No.
Każdy, ale to każdy z nas uwielbia się rzucać balonami z wodą.
Ja nie.
<laughs> Jak to nie? Dlaczego nie lubisz? Bo co?
Bo się boję.
Bo się boisz i czasami jak się za mało balona naleje wodą, to boli, jak dostaniesz nim w klatę.
Boli, a po drugie jest zimno. Zimna woda w środku.
No to dotknij, dotknij, czy jest zimna. A tu na nalałem cieplutką, no oczywiście, że tak.
O, nalałeś ciepło! Takimi balonami to ja się mogę rzucać.
No to słuchajcie teraz, moi drodzy, teraz wam pokażę fajny lifehack, jak nie macie balonów, którymi chcielibyście się porzucać, i pokażę wam przepis na niekończące się, no można powiedzieć, że balony z wodą, ale to nie są balony, ale zasada działania jest taka sama.
Okej.
Potrzebujemy gąbkę z celulozy najlepiej, czyli z czegoś takiego miękkiego. To nie jest gąbka taka zwykła do mycia naczyń, tylko taka bardziej gęsta. Ja jeszcze bym oderwał tą twardszą część.
Od tej gąbki, bo niektóre gąbki z celulozy są bez tego szorstkiego do mycia garków. <laughs> Bez tej szorstkiej włókniny, dobra. To nie porwij, nie porwij gąbki. Super. Teraz następnie bierzemy tą gąbkę, przecinamy wzdłuż na paseczki. Teraz nasze frytki celulozowe musimy spiąć gumką recepturką.
Ta gąbka wygląda jak ser żółty.
Tak, tak, tylko jeszcze nie śmierdzi na szczęście. Dobra, załóż na środek i ściśnij podwójnie albo nawet i potrójnie. Raz, dwa i trzy. I teraz, moi drodzy, wychodzi nam coś takiego szczepionego. Jak to namoczymy wodą, to zachowuje się tak samo jak balon na wodę. Czyli dostaniesz i tak będziesz ochlapany, ale ponoć mniej boli. Umówmy się, że kto teraz przegra w Matchmaster, zostaje obrzucany i balonami, i naszym SpongeBobem, tak to bym nazwał. <laughs> Dobra?
Okej.
Rzucam ci wyzwanie po raz kolejny.
Nie masz szans.
Czas się umyć, moja droga. Przegrasz i normalnie dostajesz balonami oraz gąbkami. Zobaczysz. Zobaczysz, że czas się umyć. Ale tym razem ja biorę pana Kici Kotka. Rzucam ci wyzwanie. pięć, jeden, trzy, trzy, cztery.
No dobra, to ja teraz wezmę twoją magiczną miotłę.
A dlaczego? Ona była zbanowana, nie wolno nią grać.
Haha! Nikt tak nie powiedział.
Dobra, Kici Kotek, widzowie, hakujemy system. Ha, moja runda, oczywiście, że tak.
O nie.
Co kotek lubi robić najbardziej? Klonować żuczki. Uwaga, pyk, pyk, pyk. Ekstra move kolejny, aktywacja kotecka i zobaczcie, co się dzieje.
Hakuję.
Hakuje system. Fioletowe. Zmieniają się i zobacz, co się dzieje, coś pięknego. I let's go! Wszystkie czerwone moje! A to były twoje niebieskie, sorry. I znowu kolejny pełny booster i uwaga.
Dobra, koniec.
Kolejna akty... Poczekaj, poczekaj, jest kici kici miał teraz grane, tak?
Może ja pójdę kawkę sobie zrobić.
Wo, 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 poczekaj, bo zagadałaś mnie, zagadałaś mnie. Stój, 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 tu nie, to nie to, nie to.
Dobra, moja kolej. Od czego by tu <laughs> zacząć?
Było blisko. Od zamiatania podłogi!
Kurczę, tutaj jest ekstra move. W ogóle go nie zauważyłam. Haha! I co?
Justyna, nie śmiej się jak psychopatka.
Aktywacja. Okej, pozamiatajmy zielone. Pozamiatajmy czerwone. <laughs>
Nie.
Tak.
Nie.
Pierun.
Widzowie, ona jest za dobra w te gierki znowu.
Kurczę, był ekstra move.
Dobra. Uderzamy perkiem, mamy kolejny ekstra move.
<laughs> Miałeś ekstra move'a, ale go nie zauważyłeś.
Kurczę, bo się na tym nie skupiłem, poczekaj. Zielony, a co? I teraz jest kozacki ekstra move.
Dobrze, że mam jeszcze jedną rundę, żeby cię podgonić.
Żółty, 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 jest żółty. Nie, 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 nie w tą stronę, co ja zrobiłem? Ale zepsułem ekstra move, dobra. Let's go, let's go, let's go.
No i po tobie.
Justyna.
Totalnie po tobie! <laughs> Panato!
Dobra, dwie rundy przespałem, widzowie. Kurczę!
Ale zobacz, jaką różnicą teraz ty przegrasz.
Taką jak ty w poprzedniej rundzie?
Nie. Pozamiatajmy sobie niebieskie.
Ho, ho, ho.
I dajmy aktywację.
Na szczęście to nie jest runda o obieranie ziemniaków na obiad.
I ekstra movik. I tak. I tak. Kurczę! trzysta trzydzieści siedem do dwustu sześciu. Ha! Czas na kąpiel.
Jest jak jest. Dobra, dawaj, ja się nawet nie ruszę. Specjalnie się nie ruszę. Jak trafisz w głowę, masz punkt.
Ja mam najgorszego cela zawsze i nigdy nie trafiam, więc obawiam się, że on może wyjść z tego na sucho. Zaczynamy od testu gąbek.
Ej, zostawiają plamę.
Haha!
Nope. Było blisko, nie?
Dobra, teraz balony.
Jakie, jak, jakie balony?
No!
No dawaj.
O nie!
Dobra, to teraz cię umyję.
O ty!
No, co się uparła?
Ała!
Ja trafiłem w taką tarczę. Jagoda! O!
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Przegrałem, lecimy dalej. Teraz ci pokażę lifehack, dzięki któremu już nigdy nie zostaniesz zaskoczona na smyngus dyngus.
Dobra.
<laughs> Przy pomocy spryskiwacza do kwiatów <laughs> oraz butelki wody stworzymy swój własny pistolet na wodę.
Dużo tu rzeczy.
Dużo tu rzeczy, ale właśnie potrzebuję jedną osobę do pomocy, dlatego na ciebie wypadło.
Dobrze.
Tutaj, moja droga, przelewamy wodę, bo wody się nie wylewa. Okej.
Okej, okej.
Wasze zdrowie, widzowie. Teraz ty musisz przytrzymać tą butelkę w taki sposób. Ja ubieram rękawice.
Mhm. A ja nie potrzebuję rękawicy?
Cicho. Teraz muszę tego podgrzać końcówkę metalową. Możecie to zrobić na przykład śrubokrętem albo zwyczajnie wyciąć dziurkę nożem. Ja wolę to wypalić. Okej, pręcik rozgrzany. Teraz wypalamy dziurkę.
Jak weszło gładko!
Mięciutko, tak, idealna dziurka. Wkładamy wężyk, obracamy spryskiwacz o sto osiemdziesiąt stopni w taki sposób. Bierzemy pistolet na klej i tutaj wzdłuż kleimy grubo, żeby nam się przykleił idealnie do buteleczki. Zaklejamy też szczelnie rurkę. Czekamy, aż wyschnie.
A few moments later.
Tak, drodzy Państwo, prezentuje się nasz pistolet na wodę. Ej, o dziwo się trzyma.
No.
Tylko zrobiliśmy mały błąd.
No.
Spójrzcie, ta rurka jest przy samym suficie. Jak on ma teraz za zasiorbnąć wody? Dobra, może jak nalejemy cały, to się uda, tak.
Może się uda. Może się przemieści.
Dobra, pyk. I tak rozlejemy.
O, super.
Normalne, normalne lanie ze szklanki.
I za mało. <laughs> Dobra, pierwszy strzał w górę. O! O! Sika. Gleba, kocik mały. Leżysz, leżysz. <laughs> Słuchaj, nie bój się, przecież nie psiknę.
Ale ja mogę przy...
No dawaj, no. O! O, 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 dobra, działa. Słuchaj, mam tak, pomysł.
Ej, fajne.
To na dziesięć strzałów z pistoletu zrzuci więcej kubków.
Dobra.
No to lecimy. Trzy, dwa, jeden, go.
Idę po wszystkie.
<laughs> Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
No, ale trzy poszły, to już połowa.
Starczy! Tylko że za pierwszym razem trzy razy nie trafiłaś.
No i co?
<laughs> Patrz na to, jak w filmie. Nope. O kurde, też nie trafiłem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Raz, dwa. Ej, no co jest?
Wygrałam to!
U mnie się zepsuło!
Nie ma już, koniec! Koniec! Krystian!
Gdzieś stała na telefonie, śmiała się ze mnie, a później jest, widzowie. Przeglądając TikToka z pewnością natknęliście się nieraz na czekoladę z Dubaju. Jest to czekolada, którą przełamuje się w taki satysfakcjonujący sposób, a w środku ma zielone, kozackie nadzienie, więc teraz postaramy się ją odtworzyć, bo znalazłem przepis. Aby stworzyć czekoladę z Dubaju potrzebujemy oczywiście jeszcze krem pistacjowy.
Czekoladę. I ciasto kataifi.
Tak, takie cieniusieńkie nitki z kruchego ciasta. Czekoladę łamiemy na małe kosteczki, a później wkładamy do mikrofalówki.
Na patelni rozpuściliśmy jedną trzecią kostki masła i teraz wrzucamy tak połowę paczki tego ciasta. Wydaje mi się, że cała paczka to będzie za dużo. Ciekawe, jak to się urwie. Wow!
Wygląda mocno.
To jest mega satysfakcjonujące zerwanie. Ale fajne! Tak ja mogę gotować. I teraz smażymy przez kilka minut, aż to nam się wszystko ładnie wymiesza.
A few moments later.
Tak wygląda gotowe ciasto, a teraz czas na kolejny dodatek.
Dodajemy teraz kremu pistacjowego. O tak, to będzie mega mocne. I wszystko ładnie mieszamy rękoma. Jak widzicie, nabrało koloru pistacjowego i to będzie nasze nadzienie. Justyna teraz na foremkę z czekolady nałoży pierwszą cienką warstwę na jednej i na drugiej.
Pierwsza warstwa gotowa? To teraz nakładamy nasze nadzienie i zrobimy to tak grubo, nie? Coś mi się wydaje, że to będzie najlepsza czekolada, jaką jedliśmy w życiu. Muszę troszeczkę to porozwarstwiać, żeby za dużych grud nie było, żeby ona wyszła nam fajnie.
Ale właśnie o to chodzi, żeby ona była taka chrupiąca.
Chrupiąca. Zobaczymy za chwileczkę, może czymś jeszcze to dociśniemy, co? Żeby tak spłaszczyło, czy nie będziemy dociskali, bo na dole nam w sumie czekolada ucieknie. Delikatnie, delikatnie. No i Justyna, teraz zalewaj to z góry czekoladą. No i teraz mi się wydaje, że musisz to wszystko ładnie rozsmarować na jednolitą warstwę.
Ja się trochę boję, że to rozwalę.
Nie rozwalisz.
Wow.
Dobra. Coś mi się wydaje, że to będzie przesada, widzowie.
Może nie jest idealnie równa, ale na pewno będzie pyszna.
Będzie idealnie pyszna.
<laughs> Wkładamy do lodówki i czekamy z niecierpliwością.
Oczywiście. Stawka w tej rundzie jest najwyższa w dzisiejszym odcinku. Kto przegra, nie je czekolady z Dubaju. A została zrobiona jeszcze druga.
To jest ostateczna weryfikacja.
Z białą czekoladą. No.
Ja to wygram.
Dobra, skupmy się teraz.
Nic mnie nie zatrzyma.
Mnie też. Biorę chomiczka.
Chomiczka?
Tak.
Aż tak nieczysto?
<laughs> Aż tak nieczysto. dziewięćdziesiąt sześć dwa siedem.
No dobra, skoro ty bierzesz chomiczka. <laughs> Ja też wezmę chomiczka, żeby było porówno.
Ej, ja gram nieczysto? Ja gram nieczysto, bym wziął miotłę, to bym grał czysto.
Moja kolej. Kurczę, miałam ekstra move. Dobra, dalej mam. Nie mam już!
Było, minęło.
Cholercia. Było, minęło, ale jest booster.
Tak, booster. Kurczę, najgorsze jest to, że ja w ogóle nie widzę żadnych niebieskich do nabicia boostera.
Okej, dobra, no to co? Co ja mam zrobić? A! Ej, nie wolno tak robić!
<laughs> Chomiczek, aktywacja była, tak? Chomiczek jest ze mną w drużynie, jak coś, widzowie. Dobra, dawaj.
Już? Nie no, chomiczek się nie nadaje.
<laughs> Spójrz na to, spójrz na to, co się nadało tutaj.
Do finału.
Aktywacja.
Nie oddam ci tak łatwo czekolady.
Justyna. Musisz mi ją oddać. Dobra, love, love, love. O nie, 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 nie!
Tak, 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 tak!
Stop! Tu!
Dobra, ostatni ruch.
Tutaj to miało być. Zepsułem, jeju. Ja, aha, dobra, ona tego nie widzi, ona tego nie widzi, ona tego nie widzi.
Ha, prowadzę! Widzę! <laughs> Widzę, widzę.
Czemu tu nie ma wody?
Łuki, uspokój się.
Czemu tu nie ma wody?
Nie podobają mi się takie nieczyste zagrywki.
Właśnie to gramy gąbką, więc to jest czyste. Piłka jakaś.
Nie no, stop!
<laughs> Gol!
No fu! Nie no, to jest nie fair!
Cicho, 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 cicho! Łuki ze mną w drużynie. Ła! Poczekaj. No Justyna, przez ciebie przegrałem. Jest! Przegrałem. Przegrałem! No bo przez ciebie źle wybrałem!
Zachciało wam się takich yy, utrudnień? No to macie.
No i po czekoladzie. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda.
O, jak mi przykro, że nie możesz tego zjeść. Naprawdę.
Ten... Żartowałem, nie będę płakał, jestem twardziel. Widzowie, ja teraz postaram się zrobić tak jak na TikToku. Jeżeli to wyjdzie, jesteśmy największymi szefami na YouTubie. Uwaga, <laughs> trzy, dwa, jeden. Pęka. O kurcze, czy wy to widzicie? Jak to przepięknie wygląda?
Odłóż to.
Wow.
Teraz druga. Gotowi?
trzy, dwa, jeden, ta jest z białym nadzieniem, Justyna zepsuła!
O! Bo ten kawałek jest dla mnie, a ten dla Jagody.
A. O, Jagoda, chodź! Okej, okej.
Ja chętnie spróbuję.
Dobra, próbujcie, bo ja jestem bardzo ciekawy.
Dziękuję.
Ale musicie takiego dużego gryza wziąć, nie jakiegoś małego jak leszczyk. Duży. Trzy,
Nie musisz mnie namawiać do tego.
Uwaga.
dwa, <laughs> jeden. Miękka, twarda? Twarda, okej.
Mhm.
Jak to smakuje?
Mm.
Mm.
Dobre.
Mhm.
Ja nie miałam z tobą challenge'u, więc możesz spróbować.
Mhm.
O, o.
Aha. A, ale do dwudziestej czwartej tylko zakaz trwa, tak? Po dwudziestej czwartej zjem.
Mm.
Albo umówmy się, to co spadnie na podłogę moje. Wow! O kurcze! Spadło.
Ale oszukujesz, a to smakuje jak Kinder Niespodzianka.
To jest przepyszne.
Dlaczego nikt jeszcze tego nie wprowadził normalnie do sklepu? To jest, to jest game changer życiowy czekolady, jeżeli chodzi.
Mm, nie wiem, ale uwielbiam. Mogły być lody w takim smaku.
Mhm.
Musicie spróbować. Koniecznie.
Pierwszy raz jem coś tak dobrego.
Widzicie, widzowie? Przegrana może być czasami słodka.
Jak oszukujesz.
<laughs> Przeciągajmy jeszcze strunę, bo Łukasz się patrzy, chciałby kawałek.
A, widzę właśnie po nim.
Jedzmy, jedzmy.
No kończcie już, kończcie już.
Mm.
Biała moja.
Nie zjedzcie mi wszystkiego, nie zjedzcie mi wszystkiego.
<laughs> Niesamowite odkrycie.
Mhm.
Patrzcie na Justynę buzię. Na wakacje w sklepie możemy dorwać tanio arbuzy oraz inne owoce. Dlatego pokażę Wam fajny, wiralowy lifehack jedzeniowy związany z arbuzem. Wystarczy, że go obetniemy, wydrylujemy, zalejemy galaretką i dorzucimy ulubione owocki inne niż arbuz. Robimy. Ważne jest to, aby nasz arbuz stał później w lodówce, więc na początku musimy zrobić mu płaski spód. O kurczę. No i to chyba jest za mocno nacięte. Czyli to będzie <laughs> nasza góra. Albo inaczej, może nie nacinajmy. Dobra, ty on stoi. Dobra widzowie, czyli nie trzeba nacinać. A myślałem, że będzie trzeba. Dobra, to teraz poprawmy naszą górę jeszcze raz. Natnijmy teraz troszeczkę mocniej. Pierwszy raz to robię, dlatego mogą pojawić się błędy. Nacinamy. O, i tyle nam wystarczy. Stoi, stoi, stoi.
Tak.
Nacięty, nacięty. To sobie zostawiamy, bo później możemy tym nakryć naszą galaretkę. Więc odkładamy na bok.
Mhm.
Teraz musimy go wydrylować. Ja będę używał takiej łyżki do lodów. Zobaczymy, jak tym pójdzie. Pyk i uwaga. Wyskakuje. Dobra, no to na bok.
To widzimy się za rok.
Tak, troszeczkę czasu to zajmie, ale jakoś się uda.
Later.
Arbuz już wydrylowany, spójrzcie, jaki piękny w środku. No to teraz gotujemy cytrynową galaretkę.
Do półtora litra zagotowanej wody wsypujemy trzy saszetki cytrynowej galaretki.
Jedziemy.
Tylko że nie gotujemy. Jak woda się zagotuje, to wyłączamy wodę.
Z tego będziemy mieli półtora litra galaretki. Mam nadzieję, że starczy, aby zalać arbuza. Galaretka już nam ostygła, więc wlewamy do środka. Wlewamy. I mamy <laughs> tylko pół arbuza.
Okej, wiedziałam, że to będzie za mało.
To mam pomysł. Zrobimy dwukolorowego. Takiego czegoś na TikToku chyba nie było, bo ja nie widziałem, ale zróbmy tak. Do żółtej galaretki dodamy jeżyny.
Okej.
Wtedy one tak fajnie będą zatopione w jasnym kolorze, nie? Dobra, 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 dobra.
Chyba...
Wpadło. Teraz ty wybierz kolejny dodatek.
No to niech będą truskaweczki.
Ja się odsunę. Okej. Wymieszajmy owocki. Dorzucę jeszcze taką garstkę winogrona, żeby poszło gdzieś na dno, one są ciężkie. No i teraz czekamy, aż to stężeje kilka godzin i dolewamy kolejną galaretkę. Jaki kolor?
Różowy.
Różowy. No dobra. Dziewczęta, oto on! Nadchodzi pan Melon!
Okej.
Nadziany galaretą owocami. Jestem ciekaw, jak nam wyszedł. Wow! O kurcze! Wygląda mocno. No jestem mega ciekawy, co z tego wyjdzie. Sąsiad jeszcze kosiarkę odpalił, nie?
Ja też.
Okay. Jak zawsze.
Będziemy, będziemy świętowali z nim razem.
W najlepszym momencie. Jezu, ja chcę zobaczyć, jak to wygląda w środku!
Tak.
Jak go kroimy?
I spróbować.
Nie.
Tak czy tak?
No tak.
Wzdłuż, co nie? Tu jest środek?
No mniej więcej.
Dobra, no to w takim razie lecimy.
O, powoli.
Trzymajcie z dwóch stron, żeby się nie rozpadł, tak?
Żeby się nie rozwaliło.
Za każdym razem staram się dotknąć środka.
Uwaga.
No i otwierajcie go. Trzy, dwa, jeden, go!
Wow!
Dobra, wygląda przepięknie. Zrobimy troszeczkę grubsze kawałki z racji tego, że mogą one się odkleić.
Bardzo możliwe, no.
No to teraz próbujemy, żeby coś z tego wyszło. Okej. To będzie mój, bo jest uroczy.
Ale fajnie.
O, wow!
Ale mocne.
Ja mam najlepsze!
Jagoda ma jeszcze lepsze!
Najlepsze!
Co jest? To co, próbujemy?
Tak.
No.
Dobra, to wy próbujcie. A wy, moi drodzy widzowie, nie zapomnijcie spróbować zagrać w grę Match Masters, którą możecie pobrać z linku w opisie albo skanując kod Q R, który znajduje się na ekranie. Wtedy dostaniecie ode mnie darmowy prezent na start. I jak smakuje?
Pyszne.
Fajny deserek. Okej.
Ja mam każdego owocka po kolei, mam wszystko naraz.
A ja mam same jeżyny praktycznie.
Ej, a ja nie mam nic.
Spróbuj.
Przepyszne.
Justyna, lubisz truskawki? Czy jeżyny wolisz?
Pyszne.
Wolę truskawki niż... Chociaż? Nie wiem.
<laughs>
Ale do galaretki bardziej pasują truskawki.
Dlaczego odkryliśmy to dopiero na koniec lata?
Bo arbuz był tani! Proste! Na dzisiaj to by było tyle. Wbijajcie na nasze Instagramy do Jagody, do J J-ki oraz do mnie. Linki macie w opisie, a pamiętajcie, już niedługo wkraczamy w nową erę.